Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, oczywiście na początku chciałbym zaprosić wszystkich do grupy facebookowej, prywatnej, zamkniętej. Tyczy się to moich widzów, moich subskrybentów. Do grupy mogą tylko i wyłącznie właśnie należeć osoby, które subskrybują mój kanał. Link do tej grupy oczywiście znajduje się w opisie filmu. Zapraszam także do mojego Instagrama oraz TikToka. Do tych dwóch social mediów także linki są w opisie filmu. <clears throat> Zapraszam, <clears throat> przepraszam. Zapraszam także serdecznie na zakupy do sklepu snumizmatyka.pl, sklep dla kolekcjonerów. Moi drodzy, zapraszam, naprawdę zapraszam na zakupy do polskiego producenta artykułów dla kolekcjonerów. Wspieramy swoich. Wejdźcie na stronę S-Numizmatyki i zakupcie sobie to, co Wam jest potrzebne. Tutaj macie kod rabatowy Rostek 2022. Wpisując ten kod w podsumowaniu zakupów, zostanie Wam odjęte 10% od sumy, którą będziecie musieli zapłacić. Warto, naprawdę warto. Także, moi drodzy, to by było na tyle. No i tematem dzisiejszym jest, moi drodzy, 100 000 złotych Solidarność. Tylko że jest to nie zwykła moneta Solidarność, a moneta wybita w mennicy warszawskiej, gdzie widać tutaj znak. Jest to tak zwana gruba Solidarność. I moi drodzy, zaczniemy sobie od danych dla tej monety. <clears throat> A więc waga tej monety jest to 31,1 grama, czyli 1 uncja. Średnica monety jest to, moi drodzy, 32 mm. Jest to moneta wykonana z srebra próby 999. Obrzeże gładkie, stempel lustrzany. Moneta kolekcjonerska. Nakład tej monety to 20 000 sztuk. Tylko 20 tysięcy. Czekajcie, może troszeczkę oddalę, bo mi się w kadr trochę nie mieści.
Nakład, tak jak już powiedziałem, 20 tysięcy. Monetę zaprojektowały dwie osoby. Awers zaprojektowała pani Ewa Tyc-Karpińska, a rewers pan Bohdan Chmielewski. Jak już mówiłem, nakład 20 tysięcy, średnica 30, tylko 32 mm. Dlaczego? Gdyż moneta jest naprawdę potężnej grubości. Tu mam przygotowane 100 tysięcy typu C i, moi drodzy, moneta typu właśnie tego, powiedzmy, pospolitego ma średnicę 39 mm. I przykładając tą tutaj, widzimy, jak duża różnica jest między monetami. Może dam centralnie, będzie widać, o ile jest mniejsza. O, jest mniejsza, jak widać, dość sporo. No jest to, moi drodzy, 7 mm w obwodzie, tak mniejsza. Jeśli chodzi o, moi drodzy, o ceny tej monety, jest to naprawdę przeróżnie, ale na OneBicie, moi drodzy, parę sztuk poszło. Mamy tutaj całkiem świeżą. Sprzedała się, moi drodzy. Oj, tutaj jest. Czekajcie, muszę troszeczkę dać niżej. Cena końcowa 1131 zł. Następnie mamy tutaj w gradingu 1121 zł na początku roku. Tu ponownie 1300, nie, 1033 zł. Tu mamy 893, ale jak sprzedający napisał minus, czyli muszą być tam na niej jakieś ryski. Tu już mamy z 21 roku 805 zł. Ogólnie tych monet, jak widać, dużo się za bardzo nie sprzedało na OneBicie, ale przejdźmy, moi drodzy, na Allegro.
Tu mam aktualne wystawione monety i mamy tutaj 1369, 980, 1400, 1200 i 1060 zł. Czyli można powiedzieć, że średnio ta moneta bez gradingu, moi drodzy, kosztuje między 1000 a 1200 zł. Jak i na Allegro, tak i na OneBicie. W gradingu oczywiście monety zazwyczaj są dużo droższe. Zazwyczaj, no w sumie można powiedzieć w 99% ta moneta jest dużo droższa. Jak widzicie, zobaczcie. Dobra, wyłamię, wkleję se nowy. Zobaczcie, grubość monet. Jest to naprawdę duża różnica. Ale wagowo te obydwie sztuki to jedna uncja, czyli 31,1 grama. Mennica warszawska, a to w sumie teraz są jakieś niesnaski, jeśli chodzi o mennicę. Czytałem gdzieś, że nie zrobiła to mennica, czekajcie, bo muszę sobie przeczytać, bo nie pamiętam. No, aktualnie piszą tylko Stany Zjednoczone. No, jedni mówią, że jest to właśnie wybite w Los Angeles, a inni twierdzą jeszcze, że inna to mennica zrobiła, więc w sumie ja już jestem sam zakręcony, nie wiem dokładnie, która mennica to wybiła. Czyli 100 tysięcy z mennicy, powiedzmy, amerykańskiej, nie wiem, gdzie była wybita, a tutaj mamy mennicę warszawską, moneta kolekcjonerska, 100 tysięcy złotych, średnica 32 mm. Dobra, to będzie na tyle, moi drodzy, i zapraszam wszystkie osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, o kliknięcie przycisku subskrypcji, a moim stałym widzom, moim stałym subskrybentom, <laughs> starym jak i nowym, dziękuję za lajki, za komentarze i to będzie na tyle. Także dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.